Jedna sprawa. Czeka tutaj na spotkanie pan! Zapisany był? No niestety nie. To niech spierdala. <grymne> Coś mi mówi, że chyba popełniliśmy największy błąd w naszym życiu. Nie, kurwa wiedziałem, Boże wiedziałem. Witam zakopane. Jak się bawi? Teraz, <grymne> co to jest? <grymne> Moja mama jest wielką fanką. <grymne> Dajesz sobie sprawę, coś narobiłeś? <noise> ty gówniazu! Co ty gadasz? Jaka piosenka zajebista! Ech, potrzebuję wakacji A jakby tak wsiąść do pociągu? Byle jakiego Gleba! Zaraz, grzeczniej proszę, kim pan jest? Bardzo przepraszam, detektyw Krótkowski do usług Zaraz, podle się tłumaczę Ja pierdola, nie. pytania, to nie pozostawiasz mi wyboru Obiór, wzywam posiłki, to? Nie chcę żadnej pizzy, przyjeżdżajcie tutaj, kurwa, bo mnie biją! Dobra, kpachu użyję tego. Boję się, po prostu się kurwa boję. Już czas, ja pierdolę Zakopane, jak się mam idzie? Dziękuję, dziękuję, wspaniała publiczność. Ale na mnie już pora. Wypatrujcie mnie za rok.